Cześć, mam na imię Agnieszka i jestem lektorką w szkole Trolltunga. W dzisiejszym filmiku przedstawię Wam listę pytań oraz odpowiedzi w kontekście drogi. Tak? Czyli na przykład jak gdzieś dojechać i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam. Zacznijmy sobie od pytań o drogę. Unnskyld, kan du hjelpe meg? Przepraszam, czy możesz mi pomóc? Kan du vise meg veien til? Czy możesz wskazać mi drogę do? Jeg vil spørre om veien til. Chciałbym, chciałabym zapytać o drogę do. Hvor ligger? Gdzie znajduje się? Hvordan kommer jeg til? Jak dojdę? Dojadę do? Hvor kan jeg finne? Gdzie znajdę? Kan du vise meg det på kartet? Czy możesz pokazać mi to na mapie? Jeg er ny i byen. Jestem nowy, nowa w tym mieście. Jeg kan ikke finne fram. Nie mogę się odnaleźć. Kan jeg bruke kollektiv for å komme meg til? Czy mogę dojechać do transportem publicznym? Hvilken buss går til flyplassen? Jaki autobus dojeżdża na lotnisko? Kan jeg ta tog i stedet? Czy mogę zamiast tego pojechać pociągiem? Gjelder billetten på alle bussruter? Czy bilet jest ważny na wszystkich trasach autobusowych? Hvor er nærmeste bussholdeplass? Gdzie jest najbliższy przystanek autobusowy? Hvor er nærmeste bensinstasjon? Gdzie jest najbliższa stacja benzynowa? I to właśnie była ta lista z pytaniami. A teraz przedstawię Wam listę ze wskazówkami, które możecie udzielić właśnie takim osobom, które w taki lub bądź podobny sposób pytają o drogę lub po prostu o pomoc w odnalezieniu czegoś. Gå rett fram. Idź prosto. Ta til venstre. Skręć w lewo. Ta til høyre. Skręć w prawo. Ta tredje gate til høyre. Skręć w trzecią ulicę w prawo. Gå over brua. Przejdź przez most. Når du kommer til et lyskryss, gdy dojedziesz do skrzyżowania ze światłami. Når du kommer til en rundkjøring, kiedy dojdziesz do ronda, ta buss numer 4. Pojedź autobusem numer 4. Apoteket ligger ved hjørnet. Apteka znajduje się na rogu. Butikken er på den andre siden av gata. Sklep jest po drugiej stronie ulicy.
Banken er til høyre for skolen. Bank jest na prawo od szkoły. Det er like i nærheten. To tuż obok. Og så er du framme. I jesteś na miejscu. Mam nadzieję, że ta lista Wam się przyda. Wiem, jakie to jest stresujące, kiedy czasami podjedzie ktoś autem na przystanek i pyta o drogę, a Wy nie wiecie, co odpowiedzieć. Więc mam nadzieję, że ta lista pomoże Wam w codziennym życiu tak naprawdę, w tym, żeby albo się odnaleźć, albo pomóc się komuś odnaleźć. Na dzisiaj to już wszystko, ale zanim skończymy, to chciałabym Wam przypomnieć o naszych kursach wakacyjnych w Szkole Trolltunga. Możecie się zapisać, dalej trwają zapisy, dalej mamy miejsca. Oczywiście mamy też dla Was promocję i to jest promocja czerwcowa. Jeżeli się zapiszecie na kursy wakacyjne w czerwcu, to dostaniecie również e-booka dodatkowo. Także zapraszam Was do zapisywania się, zapraszam Was do oglądania naszych kolejnych filmików lub naszych starszych filmików. Mamy bardzo dużo różnych ciekawych rzeczy. Także do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!